Dzień dobry Państwu. Obiecuję, że będzie krótko, bo przecież czekamy na to, co powie pan Piotr. Z przyjemnością odbieram to, że są osoby z pasją, są osoby z talentem, a potem my, tak liczne grono, możemy podziwiać to. Przy wejściu rozmawiałem z panem Mirkiem Grelukiem i taka refleksja. Mirek już myślał, że nic w sztuce nie można wymyślić. I przyszedł tutaj i się zdziwił, że można, a to zrobił pan Piotr. Panie Piotrze, gratuluję serdecznie i życzę dalej, by pan znajdował radość w tym, co pan robi, a poprzez to dostarczał nam również tych doznań, które związane są z kulturą. I jestem przekonany, że dalej będzie pan tworzył ku naszej uciesze. Gratuluję i wszystkiego najlepszego.
My tu i teraz to w głównej mierze właśnie projekt stypendialny, czyli to, co mamy pośrodku, to jest dziesięć rzeźb, tak jakby nasza umowa z Urzędem Miasta mówiła o tym, że ja zrealizuję dziesięć rzeźb, opowiem w tych rzeźbach o tym, co jest dla mnie ważne. Tak jakby chciałem dojść do tego, że my tu i teraz to, to tak jakby pewien ciąg zdarzeń, bo każdy z Państwa pojedynczo, jakbym spojrzał na znajomych yy, z młodości, yy, z ostatniego okresu, z akademii yy, czy, czy z biznesu, z każdym z Państwa wiąże mnie yy, jakaś relacja. I to my tu i teraz, to tak jakby w moim przekonaniu jest to, co nas zbudowało. Wszystkie życiowe doświadczenia są potrzebne, tak jakby, żeby były w moim przypadku potrzebne, żeby stać tu teraz przed tym mikrofonem, przed Państwem, opowiadać, żeby realizować ten, ten wspaniały projekt i mieć zaszczyt też w Centrum Kultury i Sztuki, w tej przestrzeni, prezentować dorobek. Jest tu, tak jak pan Jarek powiedział, siedemset obiektów, około, może nawet więcej, łącznie. Około pięciuset jest prawdopodobnie zamkniętych w teczkach, bo to był, od tego się w moim przypadku w dorosłym życiu około dziesięć lat temu zaczęło. Rysowałem na tapczanie, że tak powiem, pracę i już wtedy robiłem to, co, co czułem, to, co chciałem, nie to, co widziałem, tylko to, co było we mnie, to, co zaobserwowałem, a myślę, że, że miałem no, takie niecodzienne życie, wiele przy, przeżyłem yy, niecodziennych sytuacji i to wszystko gdzieś we mnie tkwi i dzisiaj pozwala mi, wydaje mi się, opowiadać, opowiadać obserwując dzisiejszy świat, więc tak jakby to, co jest dla mnie ważne, dla każdego z Państwa również, na przykład wojnę, czy pandemię, czy takie bardziej sprawy nawet przyziemne, relacje pomiędzy ludzkie. To wszystko, myślę, jest w tych pracach.